Narratorował rusałkę nieskończonego H P. Co się stało, Rojson? Paintball z Rojem wraca po dwóch latach, człowieku! trzydziesta dziewiąta edycja! Nie słyszałeś, Rojo? Słyszałem, w końcu sam go organizuję. Tak, no tak, faktycznie. Gdzie jest mój marker? Czy, czy, czy jeszcze działa? Nawet mam jeszcze kulki w szafie z dwa tysiące dwudziestego. Nadadzą się? Nie nadadzą się. Racja. Ech, dwa lata czekania, niekończące się wszędzie zapytania. To zrozumiałe, ludzie są wypuszczeni społecznie. Wielu z nich nawiązało masę przyjaźni na tych eventach, czy nawet związków zakończonych małżeństwem. Dokładnie tak, rodzinna atmosfera, zdrowa rywalizacja. Zresztą nie ma piękniejszego i dosadniejszego dowodu na zasadność idei gry łączą, a nie dzielą. Dla mnie i tak najważniejszą kwestią będzie to, że na P Z R-ze poznałem ciebie. Niby jeszcze miesiąc, bo jedenastego i lub dwunastego czerwca w Uniejowie na terenie Waten Paintball niedaleko Łodzi. Także prawie środek Polski, a ja już mam ochotę się pakować. Spokojnie, i tak wszystkie informacje dotyczące zapisów ludziska jak zawsze mają w opisie tego materiału. Jak i to, czym w ogóle P Z R jest, pełnym pakietem dotychczasowych relacji. Ale fakt, muszą się spieszyć z decyzją. Nie no, wiadomo, po takiej przerwie to na bank będzie niemałe zainteresowanie i obłożenie. To już nawet nie o to chodzi, ale o to, kto się pojawi. To znaczy kto? Ano sam raper Słoń zaszczyci nas swoją obecnością w niedzielę. Moi drodzy, Słoniu też ma wam coś do powiedzenia. Proszę, proszę bardzo.
Yo, yo, siemandero wszystkim, z tej strony Słoń, słuchajcie mnie uważnie, drogie dzieci, widzimy się jedenastego, dwunastego, a dokładnie dwunastego czerwca ze mną na P Z R-ze u Rojsona, czyli Paintball z Rojem. dwunastego jestem ja, jedenastego, dwunastego cała impreza, tu gdzieś dookoła macie całe info. Mua.
Yeah, boy. Perla i Rudy Ruchara też się pojawią. I tenisisty Jerzego Janowicza nawet nie zabraknie.
Witam serdecznie, z tej strony Jerzy Janowicz. Po dwuletniej przerwie w końcu mamy okazję spotkać się na paintballu z Rojem, bo w czerwcu kolejna edycja, długo wyczekiwana, ale będzie, w końcu. Jerzy Janowicz ponownie obecny.
A na dobitkę The Shielders, Grzesiu z Paintball Tychy, Majki Wsparciuchy. Mało tego, dzięki różnym fantastycznym sponsorów z branży gier wideo i nie tylko, będę miał dla absolutnie każdego uczestnika genialne nagrody, które nierzadko przekraczają wartość samego wpisowego. Wszyscy?
Nie, ja się tam zawsze najbardziej cieszę, że pamiątkowy dyplomik wyhaczę, a mam wszystkie! To oczywiste, Rojson, jesteś mną. Eee, jak to? Integracja totalna, wyjątkowi goście, udział w oficjalnej relacji z humorystycznymi wstępniakami, bogate upominki, różne tryby zabawy od klasycznego deathmatcha drużynowego przez ochronę V I P a i zdobywanie flagi po kultowy Mordor. Do tego kreacja fantastycznych wspomnień dzięki atmosferze gier wideo na żywo, bo w ruchu i na świeżym powietrzu. Na boską matkę natury, czyli najlepszego milfa! Nikt na świecie dla swoich widzów nie robi takich eventów! No my robimy.
Jeden raz prosto w twoją twarz, sprawdź to, sprawdź! Jeden raz prosto w twoją twarz, sprawdź to, sprawdź! Jeden raz prosto w twoją twarz, sprawdź to, sprawdź!